Nagroda Człowieka Wolności to jest doroczna nagroda tygodnika wSieci. Jesteśmy pewni, że będziemy ją kontynuowali w przyszłych latach również. Chcemy w ten sposób nagradzać ludzi, którzy w szczególny sposób w minionym roku przysłużyli się sprawie wolności. Wolności trzeba zawsze strzec. Z kolei bez wolności nie będzie Polski i my chcemy w ten sposób no, wskazywać postawy, które chcielibyśmy propagować i wyróżniać ludzi, którzy dali coś z siebie szczególnego tej świętej sprawie wolności.
Witam bardzo serdecznie w imieniu tygodnika wSieci na gali, na uroczystej gali, podczas której poznamy laureata, chociaż pewnie Państwo już go znają, jeżeli czytacie tygodnik wSieci. Nagrodzimy laureata nagrody Człowiek Wolności dwa tysiące trzynaście.
Zapraszam na scenę laureata naszego konkursu Człowieka Wolności. Profesor Szwagrzyk kieruje pracami na Powązkowskiej Łączce. To za sprawą jego zespołu odnajdujemy szczątki bohaterów, przywracamy ich światu. I to jest oczywiście wielka rzecz, ale ja myślę, że jest coś jeszcze. Mianowicie to, w jaki sposób profesor Szwagrzyk komunikuje się z Polakami, jak opowiada o tym, co robi, jak narzuca taki bardzo dobry ton, spokojny, jednocześnie zdecydowany, jak wyjaśnia te bardzo skomplikowane dla wielu kwestie historyczne, to jest no, taka wielka lekcja wychowawcza.
Tworzymy wspólnie zespół, który poszukuje ofiar komunizmu w Polsce, w całym kraju. Dziś ja odbieram nagrodę, która przysługuje wszystkim tym, którzy w różny sposób przyczynili się do tego, że powoli, ale jednak skutecznie odnajdywane są szczątki ofiar komunizmu i identyfikowane. Dziękując za słowa uznania, traktuję to jako takie zobowiązanie. Dla mnie osobiście, dla nas wszystkich to jest taki kredyt, czyli słyszymy jakby takie hasło: wierzymy, że zrobicie więcej. Tak to odbieram.
Potrzebna jest nagroda, która dostrzeże takich ludzi jak pan profesor, który przecież no, wykopuje na Łączce tak naprawdę relikwie wolnej i niepodległej Polski. To widzieliśmy na dzisiejszej uroczystości film, na którym w takiej procesji niesiono małe trumny, w których były, są kości bohaterów polskich. I to natychmiast skojarzyło mi się to z trumienkami Męczenników, świętych, a pan profesor jest człowiekiem, który sprawia, że te relikwie wolnej i niepodległej Polski do świadomości Polaków docierają.
Mam ogromną przyjemność spotkać i rozmawiać z ludźmi, dla których ważne są pewne wartości, dla których istotą ich, ich działania i motorem, który ich popycha do, do przodu, jest pamięć dla tych osób, które czasami składały największą ofiarę ze swojego życia, aby o te wartości walczyć.
Walczcie dalej, bo rodzice was potrzebują, my was potrzebujemy. A teraz zapraszam was na scenę. Karolina i Tomasz Elbanowscy.
Elbanowscy pokazali, że można być w takim dobrym sensie zwykłym człowiekiem i stanąć na czele masowego ruchu. Nam się często wydaje, że to są jacyś niezwykli ludzie, prawda, że to trzeba się urodzić taki. Oni to wypracowali, tak? To takiego dobrego gniewu się wzięło. Oni są liderami społecznymi. Wielu ludzi ma pretensje do, do, do świata, chciałoby coś zmienić, ale siedzą w domach, nic nie robią. I dlatego liderów społecznych trzeba szczególnie nagradzać, trzeba pielęgnować. Oni są naprawdę solą tej ziemi, zwłaszcza jeżeli jest to działanie oddolne autentycznie, a nie takie jak mamy często przykłady animowane na przykład unijnymi pieniędzmi. No to jest pseudospołeczeństwo obywatelskie. Oni są prawdziwym społeczeństwem obywatelskim.
To wyróżnienie to jest wyróżnienie dla wszystkich rodziców, którzy się zaangażowali, którzy się zaangażowali w ten projekt referendalny. No i my walczymy o naszą, o wolność w decydowaniu o naszych dzieciach. To znaczy, jak widać, władza ma z tym kłopot, żeby nam tą wolność konstytucyjnie w końcu zagwarantowaną przyznać, a my od sześciu już prawie lat cały czas się o to upominamy. Im większy jest opór <laughs> rządzących, tym większy jest napór społeczeństwa. I dwa lata temu mieliśmy akcję, w której zebraliśmy trzysta pięćdziesiąt tysięcy podpisów, teraz już jest ich milion. No i bardzo się cieszymy, że, że to zostało docenione, zauważone, może nie przez polityków jeszcze, ale, <laughs> ale przez, przez to wyróżnienie, przez tygodnik wSieci.
Obserwując to, co się dzieje w Polsce po osiemdziesiątym dziewiątym roku, muszę stwierdzić, że się sytuacja dotycząca wolności, swobód obywatelskich, demokracji w Polsce pogorszyła i to jest bardzo niebezpieczny sygnał. Coś się źle dzieje w polskiej demokracji, w polskim państwie. My oczywiście formułujemy to jako opozycja, co się źle dzieje, jak się źle dzieje, ale to, że się źle dzieje, to jest chyba dosyć powszechne wśród inteligencji. Ja bym to dał do przemyślenia liderom polskich władz, liderom polskiego rządu. To jest coś, w czym oni niestety uczestniczą, mają na to bardzo duży wpływ i niestety sobie z tym nie radzą.
Teraz już zapraszamy Państwa do wysłuchania wyjątkowego artysty i mam nadzieję, że ta część wieczoru zapadnie w Państwa serca i pamięć. Raz jeszcze gorące brawa, Włodek Pawlik dla Państwa.
Są artyści, czyli muzycy, którzy traktują po prostu muzykę jako element czego? No po prostu kariery, satysfakcji finansowej, et cetera, et cetera. Nie zawsze to się po prostu, i nie zawsze to idzie w parze właśnie z tą dobrze rozumianą artystyczną wolnością. To są jak gdyby dwie rzeczy, które się nie do końca uzupełniają, nie, nie do końca idą ze sobą w parze. Także z mojej perspektywy wolność to jest to, że po prostu mam czasami ochotę albo wręcz potrzebę pójścia pod prąd, chociażby temu, co na dzień dzisiejszy jest uważane za, za jakiś dogmat w muzyce.